Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Son Uzumaki Ichigo. Taką mapkę sobie dzisiaj odpaliłem, moja pierwsza dzisiaj. Zobaczymy, jak pójdzie. No, kampówka troszkę w drużynie przeciwnej. No nic no. A zobaczymy. Siema. Siema i do widzenia. Troszkę zimno ostatnio się zrobiło na dworze. Jesień pełną parą. Oj, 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 oj. No. No nie ugram go. Nie ugram go. To było mega słabe. No czasami, czasami zdarzają się takie kiepskie momenty. Oj, jeden H P. Kiepski moment, ale jednak coś, coś ugrałem z tego kiepskiego momentu. Dobrze, skupmy się. A, poćwiczmy snajperkę. Hmm. Chyba wejdę na dach, ponieważ tutaj jest lepszy widok. Pyk. Pyk. Mm. <laughs> O ty, o ty cwaniaczku. Hmm. Kurczę. No mają fajną miejscówkę. No ale, ale prowadzimy drużynowo, jakby nie było. Oj, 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 no ciężko. Pół głowy wystaje, to to jest tak średnio. No nie no. Nie ma lekko. O, chociaż za tymi skrzynkami też spróbuję pokampić. No i co, co tam? Mają większe problemy, no ale... Gdzie znowu? Pyk. Oj, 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 oj.
Pyk. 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 <clears throat> No nie zgolimy ich. Pyk. Oj, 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 oj. Słabe przedstawienie. Pyk. O, tu ich, tu ich ładnie zgolę. No, fajnie poszło. Gdzie? Hmm, chyba jednak sobie kupię snajpereczkę. O ty cwaniaczku. No, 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 no. Chodź tu. To niezła broń. On, chodź tu. Ktokolwiek. Aj, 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 aj. Myślałem, że chociaż tamtego ugram. Pyk. Oj, oj, oj. Oj. No ale wygraliśmy. To jest najważniejsze. Mapeczka nawet spoko. Tylko że tak jak mówię, drużyna przeciwna ma troszkę, wydaje mi się, lepiej. No ale może to... Może akurat jest to w porządku, skoro ja jestem w tej słabszej drużynie. Bo byłoby zbyt łatwo. Oj, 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 oj. <clears throat> A pożyczę sobie. Pożyczę sobie na zawsze. Aj, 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 coś mnie zablokowało. Pyk.
Pyk. I o to chodzi. No ile ich tam jest? Za mało. Za mało, za mało. Mapka niby fajnie zbudowana, ale, ale wizualnie wygląda dość słabo. Widać, że yy, ktoś, kto to robił, nie, nie patrzy na szczegóły. A na przykład te, te góry bym wywalił, bo po prostu jakość tych gór jest tragiczna. Może gdyby znalazł lepszej rozdzielczości zdjęcia, ale to nie wiem, ciężko. Te drzewa to też niby drzewa, ale tak nie wyglądają. No nie no, słabo mi idzie. Oj. Słabo, słabo. A, snajpereczką. Cyk, ajajajajaj. Hmm. Kiepska sprawa. Pyk. Ogólnie mapy takie z zamkami to są dość fajne gameplayowo. Chyba sam taką zrobię. Dużo jest takich map, że jest zamek, w którym jest jedna drużyna, a na zewnątrz jest druga. Takie mapy się sprawdzają. Oj, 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 oj. Ale masakra. Pyk. Ktoś jeszcze? Oj, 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 a mnie zaskoczył. W plecki. Co za kurde asasyn. Załatwił mnie.
Ogólnie ja się tak bawię, nie? To nie jest tak na poważnie. Na poważnie to bym to bym sobie zrobił jakąś rozgrzewkę przede wszystkim. A na tą mapkę to bym to bym wziął może Armstrikera, bo jest dość, dość mała. Mm. No i więcej bym się skupiał niż mówił, tak? No ale to nie jest Counter Strike. Można na, na chillku sobie pograć, jedząc obiadek. Jest wpyte, polecam. Zapraszam i polecam. Piotr Fronczewski. <laughs> Kolekcja klasyki. Pyk, pyk, pyk. Oni mnie nawet nie widzą. Grają na pałę. Ja też trochę gram na pałę, no ale bez przesady. Oj, nie wiem, nie wiem. Na tej rundzie chyba kończymy tą mapkę, bo jest po prostu za mało atrakcyjna pod względem graczy. Chyba są w wieku takim bardzo wczesnym, bo jest po prostu zbyt łatwo. A jak jest zbyt łatwo, to jest kiepsko. Kiepski fan. O! Cyk. <laughs> Co za frajerzy. Hmm. Cyk. Oj. Snajpereczka. Oj, kolego. Oj, kolego, kolego, uciekłeś mi. Cyk. O, dostał.
No i co, osiemnaście sekund. No i to tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć! Dupa.